Cześć, witajcie na kanale Klocki z Ognia. Dzisiaj będziemy niestety psuć kamienice. No, teraz będą nowsze kamienice, więc mam nadzieję, że wam się to spodoba. No i bez zbędnego gadania przechodzimy do budowy. Czyli tak, to są te kamienice, którymi się dzisiaj dokładnie zajmiemy. Za niedługo postaram się nowe yy, zbudować. No w najbliższym czasie możecie się spodziewać nowych. I też z, yy, zachęcam Was do subskrybowania, dania lajka i komentarzy, jeśli nie będą wyłączone. Postaram się odpa- mieć odpalone. No wszystko zobaczymy. Więc tutaj te dwa sklepy już wzięliśmy i teraz tylko to nam zostaje. Bierzemy to. I już etap końcowy. Gotowe i po takiej przestrzeni będziemy mieć dokładnie kamienice i tutaj jeszcze dokładnie wyciągnę. I tak to się prezentuje. Mm, planuję zrobić jeszcze parę y, tutaj kamienic nowych i na pewno pociągnąć to dłużej, bo nie, że supermarket, tylko po prostu pociągniemy to gdzieś dotąd, wyjdą tak z pięć sklepów, jak nie więcej. No, ciągnąć do samego końca tego nie będę, ale tak to się na razie prezentuje.
A w kolejnym odcinku zacznę jakoś budować je od nowa. Y, No i też y, zastanowię się jeszcze po tym odcinku dokładnie, je- co ja bym tam mógł zrobić. Y, Pomysły też możecie pisać w komentarzach. Mówię, jeśli nie będą wyłączone. A jeśli już będą włączone, to proszę, no dajcie znać i napiszcie, jak się Wam podobał film. I dziękuję. To wszystko. Do zobaczenia i pa!